Chcemy być wspierającym partnerem merytorycznym w rozwoju przemysłu, z poszanowaniem środowiska i w zgodzie z przepisami. Budujemy Akademię Przemysłu i Środowiska, aby dzielić się wiedzą. Tak, aby wszyscy, którzy chcą rozwijać przemysł, zgodnie z przepisami i w poszanowaniu środowiska, mogli to czynić. Aby wesprzeć ich. Zarówno tych z Państwa, którzy zaczynają dopiero swoją karierę, jak i tych, którzy są doświadczeni i od których to my się chętnie uczymy. Zarówno tych z Państwa, którzy są w przemyśle, z tych Państwa, którzy są recenzentami życia społecznego, tych z Państwa, którzy są żywo zainteresowani swoim otoczeniem i działają poprzez organizacje ekologiczne, dla dobra środowiska, dla dobra rozwoju przemysłu, bo jesteśmy przekonani, że wszystkie te wymagania, które są w przepisach prawa, one po coś są. Ale po co? No właśnie dla naszego wzrostu i rozwoju. Nie żeby nam e, zaszkodzić, tylko żeby te pozorne ograniczenia stawały się dla nas katapultą do wybicia i większego wzrostu. Wzrostu przemysłu. Wzrostu przemysłu, który nie szkodzi środowisku, który, jeżeli nie może szkodzić, to ogranicza swój wpływ na środowisko.